W tym filmie sprawdzę ceny węgla typu groszek na początku sezonu. Zacznijmy od cen w kopalniach. W Polskiej Grupie Górniczej ceny od dłuższego czasu pozostają niemal niezmienne. Za tonę karlika czy pieklorza w wersji workowanej trzeba zapłacić tysiąc czterysta złotych, a do tego doliczyć dwieście pięćdziesiąt złotych za dostawę kurierem. Karolinka jest droższa o dwieście złotych, jej cena sięga tysiąc sześćset złotych za tonę. Jeszcze droższy jest Błękitny Plus, który kosztuje tysiąc pięćset złotych, ale za paletę siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Decydując się na węgiel groszek luzem, trzeba wydać minimum tysiąc sto pięćdziesiąt złotych za tonę bez dostawy. Nieco taniej można zaopatrzyć się w południowym koncernie węglowym. Groszek sobieski kosztuje tysiąc trzysta sześćdziesiąt złotych po przeliczeniu na tonę, a Jaret Plus tysiąc dwieście osiemdziesiąt złotych. Do tego dochodzi transport, który po przeliczeniu daje dwieście trzydzieści sześć złotych dwadzieścia pięć groszy za tonę. A jak wygląda sytuacja u prywatnych sprzedawców? Najczęściej zaworkowany groszek trzeba zapłacić od tysiąca czterystu do tysiąca ośmiuset złotych za tonę z dostawą. Wybór jest spory, więc w tym miejscu odsyłam do katalogu na ceny opału kropka p l, w którym można znaleźć pełne zestawienie. Ja omówię najtańsze opcje. Bimarex Plus można nabyć za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych wraz z dostawą. Tyle samo kosztuje ekogroszek czarne złoto, przy czym jest to węgiel z poprzedniego sezonu. Najtańsze produkty są dostępne w firmie Imex Piechota. Groszek import zachodni kosztuje tysiąc trzysta dwadzieścia złotych, a Anmak tysiąc dwieście dziesięć złotych wraz z dostawą. Na koniec jeszcze chciałbym przestrzec przed super ofertami reklamowanymi na Facebooku lub w wyszukiwarce Google. Pojawiają się sklepy podszywające się pod prawdziwe firmy i wyłudzające pieniądze.